Artykuł 127, paragraf 1 Kodeksu Karnego. Kto mając na celu pozbawienie niepodległości, oderwanie części obszaru, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od 10 lat, karze 25 lat pozbawienia wolności albo karze dożywotniego pozbawienia wolności. To zapisy obecnie panujące, a przynajmniej na takie wyglądają, bo ktoś je kiedyś tam zapisał na jakimś skrawku kartki. Powiedzmy sobie jednak szczerze, tak szczerze, nasza historia miała wielu zdrajców. Taki Bogdan Chmielnicki to człowiek, który zapoczątkował, no nie wiem, powiedzmy zdarzenia, które zmiotły Polskę, Litwę i Kozaków. Jednak jego historia nie zaczyna się tak wojowniczo i wrogo, jakby się wydawało. Jest trochę nawet tragiczna, bo to był zwykły szary gość. Tak słyszałem. Przez większość życia był co najwyżej skromnym urzędnikiem w wojsku zaporoskim, a dokładniej to był tam pisarzem. Sam o sobie mówił, że jest urodzony, znaczy jest szlachcicem herbu Abdank. Dzisiaj raczej za to obciąć ręki bym sobie nie dał, nawet 50 złotych bym nie postawił. Jakby nie było, był człowiekiem wykształconym, co można wnosić po tym, że umiał pisać i czytać, no i znał łacinę na poziomie powiedzmy komunikatywnym. W sile wieku ożenił się, miał 6 dzieci i gospodarzył sobie w takim majątku w Subotowie. Majątek ten miał, jakby to powiedzieć, niejasną sytuację formalną. Nie wiem, może Chmielnicki zobaczył, jak stał sobie tak samotny, zapłakany, niezamieszkany i się wprowadził. Oczywiście prawda jest inna, ale sam Bogdan jakoś specjalnie o regulacje prawne nie dbał. Dlaczego? Może dlatego, że popierał go i nie dał mu krzywdy zrobić hetman Stanisław Koniecpolski, który jego kumplem był, podobno. Ciemne chmury jednak zbierały się nad Bogdanem w postaci zamieci wywołanej przez starostę Daniela Czaplińskiego. Po śmierci hetmana starosta wysnuł pretensje do majątku Chmielnickiego. Ale nie jest to takie proste stwierdzenie, że ta obora, stodoła i buda od psa, no i widły są moje. Danielek z ekipą zrobił porządek zwyczajowo. Najechał majątek. Starszego syna Chmielnickiego obił, a ojcu powiedział, że ma 3 sekundy, powiedzmy, na ucieczkę do lasu. Oczywiście sprawa trafiła do sądu. Nawet sam król formalnie nadał ziemię Chmielnickiemu. Ale jakoś sprawiedliwość nie zadziałała na stronę poszkodowanego. W ogóle coś nie pykło w tych sądach na nasze nieszczęście, żeby było tego mało. Plotka gminna niesie, że Czapliński owdowiałemu już wtedy Chmielnickiemu podprowadził kobietę, z którą to Bogdan chadzał na randki. Chmielnicki zawiązał, nie mogąc uzyskać sprawiedliwości, sprzysiężenie starszyzny kozackiej, za co został zatrzymany i wypuszczony za poręczeniem. Od tego momentu zdarzenia poleciały z górki, nawet gorzej, one zaczęły spadać jak cegły z balkonu. Chmielnicki zdobył listy króla z planami wyprawy na Turcję i zbiegł na Sicz.
Towarzyszyło mu 500 ludzi, a mając listy króla i mówiąc każdemu napotkanemu kozakowi, że z polecenia króla działa, został wybrany atamanem, znaczy hetmanem. Takie rzeczy jak agitacja za powstaniem i uzyskanie wsparcia Chanatu Krymskiego to jego zasługi. Co kozaków, koronę i Litwę, jak już wspomniałem wcześniej, zniszczyło, a było na rękę wszystkim naszym wrogom. Drugi ciekawy jegomość to Hieronim Radziejowski. Jego historia zaczyna się inaczej, bo ona wręcz wygląda w inny sposób, a jak niektórzy odważniejsi twierdzą, odwrotnie niż Chmielnickiego. Ojciec Hieronima dorobił się majątku i pozycji, ale nie dzięki kreatywności, przedsiębiorczości czy zbieraniu puszek chociażby pod marketem, ale głównie dzięki umiejętności zawierania bardzo korzystnych małżeństw. Ot taki przypadek. Sam Hieronim jako dość dobrze ustawiony, jak widzicie, młodzieniec i to z dobrego domu, trafił na dwór królewski Władysława IV, gdzie można było się oczywiście wybić, jeśli ktoś umiał się zakręcić. A Hieronim umiał, nadskakiwał królowi, kadził jak trzeba i gdzie trzeba i stał się jednym z najbardziej zaufanych ludzi króla. Jego życie można opisać dwoma wyrażeniami, dwoma elementami. Zaszczyty oraz skandale obyczajowe. Przykład. Na sejmie, na który został wybrany posłem, na dzień dobry, jakiś szlachcic oskarżył go o gwałt na swojej córce. Powiedzmy, że to dość kłopotliwa i niebezpieczna sprawa nawet teraz. Po jakimś czasie umiera Władek IV. Na jego miejsce zostaje wybrany Jan Kazimierz, którego, jak to plotka niesie, popierał Hieronim. I tutaj bardzo, ale to bardzo ważna sprawa dla naszej historii. Hieronimowi w tym czasie spodobała się młoda wdowa, niejaka Elżbieta Kazanowska. Wzdychał do niej, a raczej wył po nocach, aż sam król postanowił pomóc w swataniu młodych. Były zapewne chichoty i czułe słówka, a i amantów konkurencyjnych było wielu. Przynajmniej tylu, że wyraz tłok tego nie ogarniał. Głównie dlatego, że była okrutnie bogata, młoda, piękna, a z wad to miała wredny charakter. Podobno. I teraz najlepsze. Król sobie pomyślał, że za taką przysługę, to taką wielką przysługę, to właściwie mu Hieronim coś wisi, prawda? Więc nie będzie miał nic przeciwko, jeśli król wda się w romans z Elżbietką. I na początku nic nie wskazywało na rozejście się ścieżek króla i Radziejowskiego. A przynajmniej tak król uważał. Sielanka trwała aż do wyprawy wojskowej na Chmielnickiego. I tutaj ciekawa sprawa. Podczas marszu małżeństwo Radziejowskich pokłóciło się o coś. O co? Nie wiem, a przynajmniej nie na pewno. Jedyne co wiadomo to to, że Hieronim napisał później list do królowej, że król zły śmierdzi i na boku ma romans, co gorsza z jego żoną Elżbietką. Jak to w życiu bywa, król list przejmuje. No i sytuacja, jakby to powiedzieć, staje się jeszcze bardziej niezręczna. Sama Elżbietka dolewa oliwy do ognia, bo chce rozwodu i dodatkowo wyprowadza się.
Co musiało być nie na rękę mężusiowi, bo Radziejowski zaczął pluć pod wiatr, to znaczy próbuje ją porwać. Z ekipą wpada na plac przed klasztorem, w którym przebywała Elżbietka, wrzeszczy i wymachuje pięściami. A tam ząg, bo stoi straż królewska. No i z porwania nici. Żeby nie było jednak nudno. Brat Elżbietki atakuje w rewanżu dwór Radziejowskiego. Są wrzaski, uderzenia mieczy, ktoś wymiotuje. Żeby jakiś strażnik, policjant czy grom się wrzaskami zainteresował, to nie powiedziałbym. Hieronim lekko tylko poddenerwowany tym wszystkim, także brew mu lekko latała, atakuje dwór brata Elżbietki. No i tu panowie przegięli, nawet jak na mnie, bo podobno w centrum Warszawy z dział strzelali do siebie, taką fantazję mieli. Król oczywiście wykorzystuje sytuację w celu zniszczenia wroga. W trybie pilnym, tak pilnym, odbywa się sąd nad Elżbietką, jej bratem i oczywiście Radziejowskim. Po kilku dniach intensywnego procesu rodzeństwo zostaje skazane na srogą karę grzywny, roku i 6 tygodni więzienia, a Radziejowski dostaje tylko karę śmierci, infamię, stratę praw obywatelskich, czyli no i na dobranoc konfiskatę dóbr. Król podobno powiedział po tym wszystkim, patrzcie jaki przypadek i zrządzenie losu. Hieronim oczywiście się odwołał, ale czuł, że pali mu się grunt pod nogami i wziął i uciekł do Wiednia. A tam płakał po kątach cesarzowi, w mankiet jaki to Jan Kazimierz niedobry ziomek jest. Powiem tyle, cesarz wolał spytać, co jest na obiad, niż słuchać przybłędy. Na nasze nieszczęście Radziejowski spotyka tam posła szwedzkiego i przenosi się do Sztokholmu, gdzie oczywiście z pobudek patriotycznych agituje z atakiem na Polskę. Słał listy do magnatów i Chmielnickiego i robił wszystko w celu obalenia króla, który go podobno pokrzywdził. Co zresztą według niego zdradą nie było. Sam potop szwedzki to jednak głównie wina samego Jana Kazimierza króla i jego krótkowzroczności, o ile nie braku oczu w ogóle. Rosja rośnie w siłę, Chmielnicki się z nimi dogaduje, a ten podnosi pretensje do tronu szwedzkiego, bo wrogów mamy mało, chyba. Nie mówiąc już o tym, że można było się ze Szwedami dogadać przeciw Rosji, a i sam Chmielnicki by spokorniał, jeśli by taka koalicja wygrała z Rosją. Co jednak nie umniejsza zdrady Radziejowskiego. Chociaż gdy wrócił do kraju po potopie, nikt mu zdrady specjalnie nie wypominał. Po części dlatego, że nawet Jan Sobieski miał dłuższy epizod po stronie wroga, a wielu było takich ludzi. No i oczywiście wszyscy uważali, że był pokrzywdzonym przez króla. Trzecim zdrajcą, jakiego wam pokażę, jest Szczęsny Potocki. O ile o poprzednikach z tego filmiku mówiłem dość neutralnie, bo historia ich życia jest dość dwuznaczna, to o gnidach Potockich już taki miły nie będę. Ojcem Szczęsnego był wojewoda kijowski, Franciszek Salezy Potocki. Zapamiętajcie tego łachudrę. Magnat obrzydliwie bogaty, któremu podobało się, jak w Rzeczpospolitej dzieje się źle, jak jest anarchia. Co prawda był mocną osobowością, nie tak jak jego lekko głupawy, wolno uczący się syn.
I tu taka historia. Pewnego razu Szczęsny, idąc drogą, zakochał się w Gertrudzie Komorowskiej. Jak to w takich sytuacjach bywa, dziewczyna zachodzi w ciążę, a młodzi zakochani potajemnie biorą ślub. Pięknie. Tylko tyle, że stary Potocki, jak się o tym dowiedział, zaczął parchać i kichać. Zrobił się czerwony, bo jak jego synalek śmiał wziąć zwykłą Komorowską za żonę? Przecież on miał 130 tysięcy chłopów, którzy pracowali na niego, 1,5 miliona hektarów ziemi i takie coś. Z polecenia starego Potockiego dziewczyna zostaje porwana i uduszona, a jej ciało oczywiście bez pochówku wrzucone do przerębli. To zapowiada wam, z kim my właściwie mamy do czynienia, z jakim typem ludzi. Syn oczywiście pokłócił się z ojcem, z tego powodu. O ile kiwanie głową i potulne zaakceptowanie postępku ojca za takie coś nie uznacie. No dobra, ciachnął się nożem, ale rodziców pokornie później przepraszał. Po śmierci rodziców odziedziczył majątek. Na początku nawet muszę wam powiedzieć, że miał rys patriotyczny. Ufundował za 100 tysięcy złotych 24 armaty i oddział 300 żołnierzy. Dla Rzeczpospolitej. Nikt tak nie zrobił, tylko zrobił właśnie Szczęsny. Ale to uniesienie nie trwało długo, bo bardziej po dniach niż po latach związał się z opozycją magnacką, a to w konsekwencji oznaczało służenie i to potulne jak szczur interesom rosyjskim. Podobno Szczęsny zauroczył się nawet w tym babsztylu, znaczy w carycy Katarzynie II. A był tak rozgarnięty, że uwierzył jej na słowa, że ona tylko pragnie dobra Polski i rękę sobie szybciej da odciąć, niż Polaków skrzywdzi. Tak mówiła. Dobra, teraz przyspieszę trochę akcję. Zostaje posłem, a nawet więcej, przywódcą stronnictwa prorosyjskiego w Sejmie. Blokował wszelkie dobre zmiany i reformy. A później mamy Sejm Wielki, Konstytucję 3 maja, reformy. I listy drania Potockiego z Wiednia do księcia Potiomkina, wzywające, wręcz żądające zbrojnej interwencji rosyjskiej, bo w Polsce dzieje się źle. Nie mówiąc już o listach do króla, gdzie kaligrafował, jaki to fatalny dzień się stał ten 3 maja i że on jest zgubą wolności. Aż strach się bać. Rosja potrzebowała jednak pretekstu do interwencji, a ten dał im Szczęsny i jeszcze jakieś tam dwie inne miernoty. W Petersburgu utworzono konfederację przeciw konstytucji 3 maja. Sam akt oczywiście napisali Rosjanie, a jakże. Ogłoszono go w pierwszej miejscowości przygranicznej, należącej zresztą do Szczęsnego. Oczywiście żaden z magnatów nie zwrócił uwagi na nazwę miejscowości, albo po prostu nie byli w stanie intelektualnie tego zauważyć, że nazwa dokładnie opisuje to, co zrobili. Sprzedali ojczyznę. Zdrajcy zwrócili się o pomoc wojskową do carycy, a ta, mając tak przypadkowo wolne siły, zresztą przy granicy, wsparła ich. Oczywiście zatroskana dobrem Polski i wolności.
Po ostatnim rozbiorze Potocki napisał do carycy list, informując, że nie ma innej ojczyzny niż Imperium Rosyjskie. Poprosił nawet o zgodę na noszenie rosyjskiego munduru. Następny któryś tam z carów nadał mu później rangę generalską za zasługi. No i tu rodzi się pytanie, na koniec. Czy ograniczenie do dożywocia kary za zdradę jest wystarczające? Bo jak ktoś dobrze zdradzi, to państwo może przestać istnieć i to w ciągu kilku miesięcy. 2. Smutne jest to, że te trzy przypadki raczej nie kończą się jakąś karą. Nawet jeśli, to tylko problemami rodzinnymi. A jakie jest wasze zdanie? Pozdrawiam was, moi bracia i siostry. Cześć!